Witam Was bardzo serdecznie. Odpowiem dziś na pytanie o mistykę. Co to właściwie jest mistyka? Co jest moim osobistym doświadczeniem w tym temacie? Tak właściwie spontanicznie będę mówić. Pierwsze, co przychodzi mi na myśl, kiedy usłyszałam o pytanie, takie pytanie o mistykę, jest, czym właściwie jest mistyka? Mistyka znaczy wejście w tajemnicę bliskiej relacji z Bogiem. Ale słowo to pojawiło się jeszcze w czasach, kiedy nie wszyscy potrafili pisać, a właściwie tylko zakonnicy i bardzo bogaci ludzie potrafili pisać. Dlatego pierwotnie słowo mistyka odnosiło się, a właściwie mistyk to był ktoś, kto może czytać Pismo Święte. Mistyk to był ktoś, kto miał możliwość dotarcia do Słowa Bożego. Myślę, że to już Wam się bardzo spodoba, dlatego że w Słowie Bożym jest ukryta tajemnica. I dziś, chociaż każdy ma łatwy dostęp do Słowa Bożego, to już to nie jest tak bardzo pociągające, jak było to kiedyś. Dlatego, kiedy ludzie mogli już i znali Pismo Święte, słowo mistyka otrzymało pewien nowy wyraz. Zaczęło oznaczać ludzi, którzy mają bliski kontakt z Bogiem, jakby do których Bóg sam pierwszy się odzywa. Czyli mają na przykład łaski zwane mistycznymi, jakieś objawienia, słowa prorocze, smaki nie z tego świata czy zapachy nie z tego świata. Owszem, Bóg w różnych okresach czasu udziela ludziom nadzwyczajnych łask. Robi to po to, żeby umocnić człowieka na drodze, która jest przed nim, na drodze, którą będzie miał do przejścia i która po pewnym czasie może stać się drogą oschłości i wielkich trudności i zmagań, które są niezbędne dla duchowego wzrostu człowieka.
Mówi się nawet, że Bóg na początku prowadzi człowieka drogą oświecającą, dając mu tak zwane duchowe cukierki, czyli po prostu blisko z nim przystaje. Ale dopiero droga oczyszczająca prowadzi do zjednoczenia z Bogiem. Istnieją dwie noce. Jedna noc zmysłów, a druga noc ducha. Noc zmysłów jest to czas, kiedy człowiek, który jest pociągnięty przez Boga różnymi nadzwyczajnymi łaskami, sam chce uwolnić się od świata, od wszystkiego, co jakby oddala go od Boga. Dlatego człowiek wchodzi w pewnego rodzaju noc, czyli na przykład wybiera nie to, co mu smakuje, ale to, co mu nie smakuje. Nie to, co jest łatwiejsze, ale to, co jest trudniejsze. Hmm? Takie święte Janowe. Niech będzie, że dzisiaj troszkę o świętym Janie od Krzyża. I kiedy Bóg zobaczy, że człowiek na drodze duchowej, zresztą wcześniej umocniony przez niego różnymi mistycznymi łaskami, a zwłaszcza wlaną mu w serce ognistą miłością, kiedy Bóg zobaczy, że człowiek zrobił już wszystko, co był w stanie na drodze duchowej i nie, była, nie bał się ponieść wszelakich różnie, również cierpień i nie zrobił wszystkiego w znaczeniu oderwania się od, od, od świata, od, często również od relacji. Kiedy Bóg zobaczy, że człowiek jest gotowy, wprowadza go w drugą noc, noc ducha. Na tej drodze człowiek odkrywa, czym jest prawdziwa mistyka. Okazuje się, że to, co ma największą wartość, to nie są jakieś nadzwyczajne objawienia, to nie jest obcowanie z Bogiem w znaczeniu, że ja coś odczuwam na modlitwie albo po przyjęciu Komunii Świętej, ale prawdziwa mistyka jest rzeczywiście wejściem w największe Boże tajemnice.
Moje największe tajemnice, do których Bóg mnie poprowadził przez moje noce, a zwłaszcza przez noc ducha, która w moim przypadku polegała na oderwaniu się od wszystkich objawień, doświadczeń duchowych, wszystkiego, co jest na tej drodze odczuwalne w naszych zmysłach albo duchu, i wejście w noc wiary, czyli spojrzenie na Boga i na całą drogę nowymi oczami, czyli wejście w tajemnicę trzech cnót teologalnych: wiary, nadziei i miłości. Nie ma nic większego niż miłość. Miłość i tylko miłość prowadzi człowieka do zjednoczenia z Bogiem. Wszystkie nadzwyczajne łaski, wszystko, chociażby wydawało się czymś naprawdę nadzwyczajnym i ważnym, nie jest tak ważne jak miłość, która jest w woli. Żeby to dobrze wytłumaczyć. Ludzie, którzy mają łaski mistyczne, a przynajmniej ze mną tak było, długo myślą, że to ma jakąś wartość albo ma jakieś znaczenie. Tymczasem po przejściu przez noc ducha odkrywają, że wszystkie te łaski objawienia nie miały znaczenia w ich życiu. I tylko oderwanie się od nim, od nich i pozostanie pustym wewnętrznie pozwala na zjednoczenie z Bogiem. Do nieba wchodzi się z pustymi rękoma, a trzymanie, na przykład mówienie sobie, o, ja tu widziałem coś, coś usłyszałem, może prowadzić do tego, że człowiek jakby to w sobie zatrzymuje i myśli, że jest w posiadaniu czegoś, co tak naprawdę jest tylko iluzją.
I od wszystkich nadzwyczajnych łask Bóg chce, abyśmy się odrywali i pozostawali małymi. Małymi w znaczeniu wolnymi, z pustymi rękoma. Bo tylko miłość, która jest w woli, ma prawdziwą wartość zasługującą w chwili naszej śmierci. A nie to, czy słyszeliśmy jakieś głosy, czy widzieliśmy Boga, czy coś odczuwaliśmy na modlitwie, czy nie. Dlatego właśnie trzy cnoty teologalne, również właśnie wiara jest zasługująca. Dlatego, że błogosławieni ci, co nie widzieli, a uwierzyli. Są dwa typy ludzi. Jedni są mistykami, ale w takim znaczeniu doświadczenia Boga w rozmowie na modlitwie, że ja mówię do Boga, a Bóg mi odpowiada. I to są tacy wielcy mistycy, wielka Teresa z Avila, święty Jan od Krzyża. Oni nawet są malowani na obrazach w ten sposób, że na przykład Jan, święty Jan od Krzyża patrzy na Jezusa, który jest namalowany z boku, jakby z nieba, i są takie wstążeczki. I oni tak mówią do siebie, że święty Jan od Krzyża czy, czy święta Teresa mówią coś do Boga, a Pan Bóg bezpośrednio odpowiada. Ale to nie jest zasługujące. Bóg, który udziela łask mistycznych, niech już tak zostanie, ja to tak nazwę, łask mistycznych, czyli jakichś e, nadzwyczajnych. Nie chcę tutaj używać słowa nadprzyrodzonych, dlatego że trzy cnoty teologalne mają największą wartość nadprzyrodzoną i one są zasługujące. Bóg udziela łask człowiekowi, dlatego że ma jakąś ideę, wie, że może idea to nie jest dobre słowo, ma jakiś zamiar. Chce, aby człowiek właśnie wszedł w poznanie wewnętrznej jakiejś własnej tajemnicy, aby coś zrozumiał. I teraz to jest to, to, co powiem, jest bardzo ważne. Dlatego, że Bóg jest tak dobry, że czasami wprowadza właśnie człowieka w tą tajemnicę w sposób nadprzyrodzony, czyli daje mu jakieś objawienie, jakieś poznanie, jakieś nadzwyczajne słowa.
Ale to, co człowiek ma zrobić, to ma to odrzucić. I teraz możecie pytać się, no to jak to? Pan Bóg daje tą łaskę, a my mamy ją odrzucić? Tak. Dlatego, że jeżeli Pan Bóg chce, abyśmy coś zrozumieli, poznali, chce, aby przez Ducha Świętego dotarła do nas jakaś mądrość, jakieś światło mądrości, to i tak to się wydarzy. To, co Pan Bóg chciał osiągnąć, dając nam łaskę nadzwyczajną, i tak osiągnie, bez względu na to, czy my tą łaskę przyjmiemy, czy ją odrzucimy. Człowiek powinien odrzucić każdą łaskę w znaczeniu, teraz używam słowa łaska, ale może to nie jest dobre słowo, ale to jest w jakimś znaczeniu łaska. Powinien odrzucić to słowo, czy powinien odrzucić to objawienie i ma do tego słuszne i pełne prawo i nawet tak powinien zrobić. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że staje się pełny duchowo, czyli wydaje mu się, że jest w posiadaniu jakiejś nadzwyczajności, a to mu utrudnia drogę do zbawienia, do zjednoczenia z Bogiem, bo do zjednoczenia z Bogiem idzie się przez nic, nic i nic i do nieba wchodzi się tylko mocą Bożego miłosierdzia z pustymi rękami. A po drugie, co jest jeszcze ważniejsze, wszystkie łaski, które nam się wydają właśnie łaskami, mogą pochodzić również od złego ducha, czyli od demonów. I nigdy nie wiesz. I nie wiesz, od kogo pochodzi łaska, którą otrzymałeś. Bo demon, który ma również wpływ na człowieka, ma dostęp do jego uczuć, emocji, wyobraźni i jest w stanie skopiować działania Boga w sposób perwe- perfekcyjny, może być autorem każdej, w cudzysłowie, łaski, którą otrzymaliśmy od Boga. Dlatego to jest bardzo ważne, aby nie ufać żadnej łasce, tylko ją odrzucać. Bo jeżeli łaska rzeczywiście pochodziła od Boga, to Bóg i tak dokonał swojego dzieła. To, co mieliśmy zrozumieć, zrozumieliśmy. Światło, które mieliśmy otrzymać, otrzymaliśmy. To, co mieliśmy pojąć w sposób duchowy, pojęliśmy.
I to tyle na temat y, mistyki, czyli wejścia w tajemnicę, otrzymania w bezpośredni sposób jakiejś duchowej mądrości od Boga, intymności. Mistyka to też, o, może tak zakończę. Mistyka jest jakąś intymnością, czyli niech już tak zostanie, in, czyli wewnątrz. To będzie dobre dla naszej grupy, dlatego że rzeczywiście Bóg chce, abyśmy byli mistykami i wchodzili z Nim w tą relację, intymną relację miłości, czyli byli mistykami, ale żebyśmy byli na tej drodze bardzo ostrożni, dlatego że na drodze duchowej można nawet zginąć. I byli tacy, co ginęli. Dobrze, kończę już, pozdrawiam Was.